Jak wybrać płytę główną do komputera? 5 porad, które ułatwią zakup. Płytę główną należy dopasować do modelu procesora. Musi ona dysponować takim samym typem złącza, gniazdem, co procesor. Możliwości i cenę płyty głównej w pewnym stopniu określa chipset. Można więc zawęzić poszukiwania do określonego chipsetu. Najbardziej zaawansowany umieszczany jest na płytach bardzo wydajnych, przeznaczonych dla graczy, dla entuzjastów i profesjonalistów. Na płytach z segmentu ekonomicznego do tanich komputerów znajdują się mniej zaawansowane chipsety, co sprawia, że jedna płyta główna kosztuje 300 zł, a inna 1000. Na cenę płyty głównej wpływa m.in. jakość podzespołów, z których jest wykonana, oraz dodatkowe wyposażenie. Mogą to być cechy niezbędne dla entuzjastów, którzy chcą mocno podkręcać podzespoły, zwłaszcza procesor. Dodatkowe gniazda potrzebne do instalowania w komputerze większej ilości kart lub dysków albo większa ilość złączy takich jak USB 3.0. Dodatkowe funkcje mogą być zintegrowane z płytą lub dodane jako osobne akcesoria w pudełku. Kolejny etap w wyborze płyty głównej to określenie, w jakie złącza powinna być wyposażona, czyli jakie urządzenia można do niej podłączyć. Złącza wewnętrzne przeznaczone są na urządzenia lub karty rozszerzeń, zamknięte wewnątrz komputera. Zewnętrzne to takie, które można podpiąć do komputera przy użyciu kabla. Jeśli nie masz w tym zakresie szczególnych wymagań, możesz wybierać praktycznie wśród wszystkich płyt w standardzie ATX. Płyta główna może zaoferować złącza, funkcje lub wyposażenie bogatsze niż standardowe. Płyty takie są oczywiście nieco droższe, ale użyteczność tych cech może być warta wyższej ceny. Modele dla entuzjastów wyposażone są czasami w przednie panele przeznaczone do montażu w obudowie. Za ich pomocą możemy podkręcać komputer lub też regulować działanie systemu chłodzenia, szybkość obrotową wentylatorów. Jeśli wybierzesz płytę główną, która ma złącza wideo na tylnym panelu, będziesz mógł wykorzystać procesor ze zintegrowanym układem graficznym. Zintegrowana grafika może z powodzeniem zastąpić klasyczną kartę graficzną w prostych zastosowaniach do pracy biurowej, przeglądania internetu, redagowania dokumentów lub oglądania filmów. Więcej porad i opisanych bardziej szczegółowo znajdziesz w pełnej wersji poradnika online.